Cześć! W tym filmie pokażę, jak wrócić z Debiana 13 do Debiana 12, jeśli uznacie, że starsza wersja działała lepiej. Warunek jest jeden. Wcześniej musimy mieć zrobioną pełną kopię systemu, np. na dysk USB za pomocą rsync. Dodatkowo pokażę też, jak odbudować bootloader w sytuacji, gdyby system nie wystartował od razu po przywróceniu kopii, co jest bardzo prawdopodobne, ponieważ Debian Trixie ma nowsze pakiety GRUB niż Debian 12. Uruchamiamy system z Live CD, tak aby nie był aktywny nasz dysk systemowy. Następnie przechodzimy na konto root, bo wszystkie dalsze kroki będą wymagały uprawnień administratora. Kolejnym krokiem jest zamontowanie dwóch dysków, tego, na którym mamy kopię systemu Debian 12 oraz dysku systemowego, na który chcemy tę kopię przywrócić. Dokładnie tak jak pokazywaliśmy już w filmie o tworzeniu kopii zapasowej za pomocą rsync.
OK, kopia systemu została odtworzona na dysku. Teraz spróbujmy uruchomić komputer ponownie. Może się zdarzyć, że system nie wystartuje. Zobaczycie wtedy błąd związany z grubem albo po prostu brak możliwości bootowania. Nie panikujemy. To normalne, ponieważ Debian Trixie miał nowsze pakiety bootloadera niż Debian Bookworm. W takiej sytuacji musimy po prostu ręcznie odbudować bootloader, żeby komputer poprawnie uruchamiał się z przywróconego systemu. Uruchamiamy komputer ponownie z Live CD i przechodzimy na konto administratora. Montujemy dysk systemowy, na którym mamy przywrócony Debian z niedziałającym bootloaderem. Kolejnym krokiem jest podłączenie specjalnych katalogów systemowych, tak aby przywrócony system miał dostęp do wszystkich urządzeń i procesów. Następnie wchodzimy do przywróconego systemu w środowisku, w którym możemy bezpiecznie wykonywać wszystkie operacje jak w normalnie uruchomionym Debianie. W tym środowisku instalujemy bootloader i aktualizujemy jego konfigurację. Po tych krokach system powinien normalnie uruchamiać się przy kolejnym starcie. Po zainstalowaniu i zaktualizowaniu bootloadera warto sprawdzić, czy GRUB poprawnie wykrywa systemy operacyjne na dysku. Jeśli na innych partycjach macie dodatkowe systemy, możemy zmusić GRUBa, żeby je uwzględnił. W tym celu sprawdzamy konfigurację GRUBa i w razie potrzeby włączamy opcję, która pozwala na automatyczne wykrywanie innych systemów podczas aktualizacji GRUBa. Następnie ponownie aktualizujemy konfigurację bootloadera, żeby wszystkie systemy pojawiły się w menu startowym. Dzięki temu przy kolejnym uruchomieniu komputera GRUB pokaże zarówno przywróconego Debiana 12, jak i inne systemy, które są zainstalowane na dysku. I to już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Jeśli film Ci się podobał, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. A jeśli masz ochotę wymienić się doświadczeniami albo zadać pytania, zapraszam na serwer Discord. Link w opisie. Do zobaczenia w następnym filmie.